Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
No to rozpoczynamy dzisiejszy temat dla reportera. Jest oczywiście Leszek Wspaniały na miejscu.
Jestem, dzień dobry.
Jest również Iwona Mierzwiak w Lubinie. Dzień dobry, Iwona.
Dzień dobry, Bartku. Dzień dobry, chłopaki.
<laughs> Dzień dobry.
Super. Jest też Aneta Szymańska, więc też dziewczyny.
Tak jest.
Dzień dobry.
No, dzień dobry.
No.
Dzień dobry, koleżanko.
No, a teraz, drodzy słuchacze, rozpoczynamy nasz dzisiejszy temat dla reportera. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście to numer do nas i pod ten numer oczywiście możecie dzwonić, jak tylko macie dla nas jakiś temat. Chyba że ktoś na przykład w podzięce też będzie chciał wysłać kwiaty i motyle, to również można dzwonić.
Ja myślę, że nie wiem, czy dzisiaj kwiatów i motyli się doczekamy, natomiast sporo tematów i u mnie, i u Iwony, tak przynajmniej Iwona pewnie za chwileczkę potwierdzi, jest w toku. Zobaczymy, z jakimi tematami po weekendzie do nas zadzwonicie. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście, numer telefonu jest do waszej dyspozycji. Do godziny dziewiątej czterdzieści pięć wspólnie tu czekamy na wasze głosy.
No i odbieramy oczywiście telefon. Jak tylko telefon odbierzemy, to sobie rozmawiamy na antenie o tym, jaki dla nas macie temat. Sporo po weekendzie może zaobserwowaliście. Dzwonicie z Głogowa, Lubina, Polkowic i z każdej innej miejscowości Zagłębia Miedziowego. Także polecamy się przy okazji i notujemy wasze tematy, a później staramy się zapytać odpowiednie służby.
Jest telefon.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Słuchamy.
Ja mam taką sprawę. Chwalić pana Majewskiego, że zadecydował, żeby postawili lustra na skrzyżowaniach na osiedlu Brzostów. Ale jest taka sprawa, że teraz były wiatry. Te lustra są pookręcane, nie spełniają swojej roli.
Wszystkie czy któreś wybrane?
Proszę, tam są postawione dwa lustra i dwa lustra są krzywe, że pokazują w ogóle coś innego, jak się wjeżdża na drogę.
Mhm.
Chociaż ładny ten widok?
No ładny, bo jest druga strona jezdni pokazana.
A, dobrze.
Prawdopodobnie jest jedna rzecz, co ja bym miał drugą uwagę dla tych ludzi, którzy montują te lustra, żeby do tych rur na dole przyspawano płaskowniki, żeby to nie pozwalało, żeby wiatry tego nie okręcały.
Mhm.
No, jest to jakiś pomysł.
I to byłoby bardzo proste. I, i następną jeszcze sprawę mam. Na ulicy Słowiańskiej przy budynku osiemnaście i klatce dwudziestej są wjazdy i tu jest teren zaniżony. Popada lekko trochę wody, stoją potężne kałuże. Kiedyś ktoś coś tu robił, bo tu jest polbruk położony jako przy obrzeżu drogi, <clears throat> tylko że to jest wszystko zaniżone. A będą deszcze i kałuże stoją, ludzie łażą po tym błoczku i skaczą, żeby też się służby tym, temu przyjrzały. I byłoby bardzo fajnie.
Słowiańska osiemnaście i dwadzieścia, tak?
Tak, tam są wjazdy na podwórko, drugie do klatki. Tam jest polbruk, był kiedyś położony, tylko że tu są duże drzewa, lipy. Korzenie widocznie podniosły i ta sprawa spadku wody, która powinna być, jest już teraz nieaktualna. I stoją potężne kałuże, przyjdą deszcze, a proszę pana, ludzie chodzą z chodnika do żabki i potem jest to tam zostaje, jak ta woda odparuje, jest bardzo nieprzyjemny zapaszek, a poza tym błoto zostaje na tym.
Mhm. No tak, no tak, tak jak pan mówi.
Żeby to podnieść, już byłoby wszystko okej.
Dobrze.
Ja mam tyle.
Zanotowane. Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję, do widzenia.
Do usłyszenia.
Do widzenia, dziękujemy. Tam w ogóle no, ulica Słowiańska, Grunwaldzka to przydałaby się do remontu, no, to tam już inna kwestia.
Dokładnie.
E, czekamy na kolejne telefony, siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście. No, drodzy słuchacze, dzwonicie do nas, e, tak jak słyszeliście, e, i mówicie, jaki macie temat, e, a my notujemy e, właśnie wspomniany mm, temat i później odsyłamy dalej.
Przekazujemy dalej, tak jest.
O, odbierzmy telefon. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. Proszę pana, mam takie pytanie. Czy dałoby radę wyjaśnić sprawę y, przykładowo ze sklepem Biedronka? Miałem sytuację w sobotę taką. Poszłem do sklepu, tam trzynaście parę z, z groszami do zapłaty. Kładę dwadzieścia złotych w dziesiątkach. Pani mi dziesięć złotych odrzuca, bo było naddarte dziesięć złotych, ona tego nie przyjmie. Nie przedarte, tylko naddarte. Rozumie pan, tam jakiś centymetr od dołu naddarte. I oni sobie swoje prawo wprowadza Biedronka. Urzędują w Polsce, a prawa jakieś hiszpańskie mają. Nie wiem, czy to jest sprawne, czy nie.
Mhm. Czy to jest prawne, czy to jest nieprawne?
Mhm. Uszkodzone banknoty to najlepiej wymieniać w, w placówce bankowej.
W placówce banku.
Natomiast jak to wygląda z odrzucaniem, no to chyba myślę, że każda, każdy sklep indywidualnie do tego podchodzi. Nie wiem, czy jest jakieś prawo na ten konkretny taki przypadek.
Dotyczące właśnie chociażby banknotów. E, wiem, że jak ma się połówkę z nominałem, to połówkę wypłacają w banku.
O, widzisz.
Miałeś jakiś taki przypadek, czy po prostu
Tak, ja,
To co masz?
gdzieś
ja mam, ja mam połówkę.
Ale tą drugą.
pięćdziesiąt złotych, tak. I jakby wybieram się do banku.
A, a nie tą, co trzeba. A, <laughs> a tą, co trzeba, no.
<laughs> Tą, co trzeba właśnie, tą, co trzeba.
To dostaniesz dwadzieścia pięć złotych.
No tak właśnie myślę, że tak.
<laughs> Także dziękujemy za ten telefon. Jak...
Tylko też nie wiem, czy w każdym banku, czy muszę iść do jakiegoś konkretnego, czy tak gdzie pójdę, tam mi wymienią.
Nie, nie. Idź do jakiegoś polskiego. <laughs> Dobrze, drodzy słuchacze, tutaj koniec żartów. My czekamy na wasze telefony siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, dwadzieścia dwie minuty po godzinie dziewiątej, więc jeszcze sporo czasu, żeby do nas zadzwonić. A co tam, Iwona, w Lubinie? Świeci słońce, nie świeci słońce?
Świeci słoneczko, pięknie, jest naprawdę bardzo ładnie.
Bardzo nas to
A
Czyli, czyli tutaj
cieszy.
jeśli chodzi o tematy z Lubina, no to wszystkie są w toku.
Mhm. Aha, dobrze, no to poczekamy jeszcze chwilę na to, żeby się rozwiązały. Miejmy nadzieję, że zrobią, że, że instytucje, do których Iwona pisała, niebawem odpowiedzą albo już załatwią od razu daną sprawę. A my tutaj...
Załatwią, myślę, że bardziej załatwią.
O, no to byłoby w ogóle miło z ich strony.
o, optymizmem powiało.
To, słuchaj, piękny dzień to i optymizm musi być. A to ostatni taki piękny dzień w tym tygodniu.
Poważnie?
Tak, poważnie.
A co, a co tam się stanie, że się
No weź
No
staguje się?
no.
się, się stanie, no padać zacznie jak to wiosną i...
No nic, trochę padać zacznie, no.
Ale powiem wam, że no, deszcz potrzebny jest, bo jest sucho jak diabli.
Tak jest. E, także opady deszczu od wieczora już z wtorku na środę.
Jest, jest.
Zresztą dzisiaj już możliwe są jakieś delikatne opady deszczu. A my, no taki mamy klimat właśnie.
Taki mamy klimat. No.
No i przymrozki wrócą na chwilę. No ale takie.
Jak to już dzisiaj mówiłeś, kwiecień, plecień.
Tak, a teraz odbierzmy telefon.
Nie, jeszcze marzec.
Dzień dobry, witamy.
Słuchamy, dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry, witam serdecznie. Ja mam prośbę, dzwonię tutaj z rejonu Grunwaldzka, Słowiańska.
Mhm.
E, chciałbym tak poinformować dla odpowiednich władz odnośnie zmiany kierunku jazdy tutaj na miejscu od Zielonego Rynku do Grunwaldzkiej. To jest ten taki przesmyk ulicy właśnie tej drogi połączeń, taki łącznik Grunwaldzka, Słowiańska w tych pawilonach e, tutaj przy Zielonym Rynku.
Mhm.
I tam jest dwukierunkowa droga, ten odcinek króciutki. Ale ludzie z osiedla wjeżdżają tu i tak przez Grunwaldzką i wjeżdżają na Grunwaldzką, jadą do mostu, jadą na e, Grunwaldzką tam dalej, a tu jest dwukierunkowa, jest niewygodna, bo stoją pojazdy po jednej, po drugiej stronie. No i jest ciasno. I jak ktoś wjeżdża od strony Zielonego Rynku, od Jedności Robotniczej, wjeżdża właśnie tu do osiedla, na tutaj te pawilony, co są, i na Grunwaldzką, tu Stawna Grunwaldzka, nie da rady przejechać, trzeba się kotłować, prze, no, manewrować za dużo.
Mhm.
Jeżeli by odpowiednie służby mogły zareagować, czy nie można by było tego zrobić.
Mówi... Mhm. Mówi pan o ulicy Stawnej dokładnie, że jest dwukierunkowa.
Chyba.
Tak, Tak, Stawna. Tu jest ten taki budynek, ten jeden, ten stary właśnie Stawnej ulicy, ta krótka droga, ten
Mhm.
Mhm.
łącznik taki do Zielonego Rynku i tutaj do, do dalej tutaj do tego, do Grunwaldzkiej, bo tu już potem są wieżowce grunwaldzkie, nie? No.
Tak, tak.
Mhm.
Tam jest wieżowiec Stawna i dalej wieżowce grunwaldzkie.
No to tam, tam nawet jest przecież znak zakaz zatrzymywania się i postoju. Tam swego czasu próbowaliśmy interweniować, żeby no, częściej pojawiała się policja, żeby też w pewnym momencie wymalować koperty, żeby tam po prostu nie stawać. No ale jak widać, sytuacja się nie zmienia.
No tak, ale, ale i tak stają pojazdy.
No wiem, wiem, bo tam nie wiem, te, czy kierowcy te prawo jazdy uzyskali, nie wiem, z chipsów czy skądś, ale no jak jest znak za, zakaz zatrzymywania się i
No, tak.
No nie wiem, można było spróbować, nie?
postoju, to po prostu no spróbować można, co z tego wyjdzie, no to zobaczymy, no.
Ja w ogóle jestem za tym, żeby tam organizacja ruchu troszkę inaczej wyglądała, ale to już tam moje jakieś tam. A teraz, tak, przemyślenia.
Przemyślenia.
A teraz czekamy na kolejne. Dziękujemy oczywiście za ten telefon, a teraz czekamy na kolejne informacje, w sensie wasze tematy. No, a ja tylko przypomnę, że jak widzicie taką sytuację, gdzie jest zakaz zatrzymywania się, to po policję dzwonimy.
Dokładnie.
Halo, dzień dobry, witamy.
Dzień dobry. <clears throat> Proszę pana, ja dzwonię w sprawie cmentarza w Brzostowie. Chodzi mi o oznaczenie kwater. Stare, starsze kwatery są oznaczone, natomiast te nowsze nie są. Jest, bar- jest kilka nowych kwater i chciałam odwiedzić grób znajomego. Byłam na cmentarzu, nie mogłam tego znaleźć, bo nie, bo nie wiem, gdzie jest ta kwatera. To jest tyle nowych grobów, że nie można się tam zorientować. I prosiłabym, żeby może była jakaś mapa przed cmentarzem, gdzie byłyby zaznaczone te, te kwatery, bo nie tylko ja szukałam.
Mhm.
I, i, i oznaczone kwatery tam na przykład, nie wiem, siedemnaście, osiemnaście, dwadzieścia czy ileś.
No, dobrze, dziękujemy bardzo.
To tyle. Dziękuję bardzo.
No to byłaby dość konkretna informacja faktycznie, gdyby taka mapa stała. E, natomiast z tego co wiem, cmentarz na Brzostowie się jeszcze rozrósł, bo dodatkowy teren tam wygospodarowano. A teraz odbierzmy jeszcze telefon. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry.
Słuchamy.
Ja chciałem się zapytać, ja dzwonię z Polkowic
Mhm.
i chodzi mi o zjazd z dwupasmówki na ulicę Przemysłową. Jak są działki po prawej stronie, tam robili ścieżkę rowerową i tam można by było wjechać autami, przed działkami stawać, ale jak są opady deszczu, to tam jest jezioro. Czy nie mogłaby gmina tam wysypać jakimś tłuczniem coś? Sezon działkowy teraz przychodzi i można by było tam pomieścić kupę aut.
A będą wszystkie stały wzdłuż ulicy Przemysłowej, gdzie się jeździ na kopalnię i jest niebezpiecznie, są wypadki tam.
Mhm.
Mhm, notujemy, będziemy przekazywać to zapytanie, yy, które tutaj nam pan przekazał. Zobaczymy, jak na to się będą zapatrywać właściciele terenu, dobrze?
Mhm, tam jest dużo placu i dużo aut by pomieściło się, tylko chodzi, żeby czyjś wysypać, bo jak pada deszcz, to jest tam jezioro, nie?
Mhm, jasne.
Jasne, dobra, mamy zanotowane.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy również, pozdrawiamy Polkowice całe przy okazji, e, bo już się pojawił telefon z Polkowic, to teraz co, może na jakiś telefon z Lubina poczekamy. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście. E, Lubin, Głogów, Polkowice, okolice, całe Zagłębie Miedziowe.
Mm, tak jak tu możemy pani zasugerować, oczywiście zgłosimy tą sprawę, bo kilka dni temu mieliśmy zgłoszenie z cmentarza na Legnickiej, że te tabliczki są nieczytelne. Za chwilę dokończę wątek, bo mamy telefon.
Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, ja chciałem zgłosić tylko przekrzywiony znak przy ruinach Świętego Mikołaja, przy kościele Świętego Mikołaja.
Jaki znak?
Ten znak jest w sumie no, przy, przy ruinie samej. To jest znak, że oznakowanie, że jest droga jednokierunkowa i z tabliczką taksi, nie?
Mhm,
Mhm, dobra.
No i jest przekrzywiony już od soboty, widziałem, więc
przekrzywiony, dobrze.
Czyli grubo,
Okej.
tak, tak chciałem zgłosić.
gruba impreza była.
Mhm.
Bardzo dziękujemy za ten telefon, bo wiatry jakieś silne nie wiały, żeby to przestawić w taki sposób.
Zgłosimy, tak. No nie, raczej nie. Co do oznakowań kwater na Legnickiej, tu czekamy jeszcze na odpowiedź, to na Brzostowie zgłosimy, natomiast jest też takie coś jak wyszukiwarka, wyszukiwarka grobów w internecie i tam wpisując imię i nazwisko osoby pochowanej jest oznakowanie, która kwatera, który rząd i wtedy można w miarę prosty sposób znaleźć.
Mhm. Dzień dobry, witamy.
Halo, dzień dobry.
Słuchamy.
Słuchamy.
Proszę pana, ja dzwonię z Lubina. Nie wiem, czy już ktoś dzwonił, ale chciałbym kwiaty i motyle dla organizatorów pikniku wczorajszego Osieku.
Mhm.
Tak.
To tam było dla Ukrainy, pomoc dla Ukrainy, dla tych wszystkich wolontariuszy.
Bardzo fajne było.
Był świetny piknik, naprawdę. I dla tych wszystkich ludzi kwiaty i motyle, którzy tyle się tam napracowali.
No to w takim razie kwiaty i motyle.
No i proszę, pojawiły się kwiaty i motyle pierwsze dziś.
I bardzo ładnie, bardzo miło.
No i bardzo fajnie.
Tak, a teraz co?
Yy.
Pojawi się króciutka przerwa reklamowa, drodzy słuchacze, bo już na zegarku jest dziewiąta trzydzieści jeden i zaraz po tej króciutkiej przerwie reklamowej wracamy do was z dzisiejszym tematem dla reportera. I wracamy z dzisiejszym tematem dla reportera. Gdyby ktoś jeszcze miał dla nas jakiś temat przy poniedziałku, dwudziestym ósmym dniu marca, to proszę dzwonić. Jeszcze przez najbliższe trzynaście minut jesteśmy dla was. E, tak.
Wracając do charytatywnej imprezy w Osieku, obszerna galeria zdjęć i artykuł Iwony w, na miedziowe kropka p l. Byłaś, widziałaś, fotografowałaś, rozmawiałaś, wrażenia niesamowite chyba.
Tak, bo muszę wam powiedzieć, że byłam pod wrażeniem wszystkich tych ludzi. Naprawdę było, było bardzo sympatycznie, było mnóstwo ludzi, tłumy. Nawet powiem wam szczerze, że nie miałam gdzie zaparkować auta, <laughs> ale wszystko w porządku, się dobrze się wszystko skończyło. W każdym razie naprawdę wielkie brawa dla organizatorów i, i dla wszystkich tych ludzi, którzy przyszli, którzy przyjechali do tego Osieka, bo naprawdę było sympatycznie.
Czyli kwiaty i motyle jak najbardziej uzasadnione.
Jak najbardziej.
A całą galerię zdjęć Iwony Mierzwiak oraz artykuł e, Takich tłumów Osiek nie widział znajdziecie na portalu miedziowe kropka p l.
Zresztą z, z, z tego weekendu sporo galerii na miedziowe kropka p l.
Jest co oglądać, jest co nadrabiać.
Tak, sportowych też sporo, między innymi Mistrzostwa Polski w Country Crossie, z dwa zwycięstwa koszykarek B C Polkowice nad drużyną z Gorzowa, wygrana Zagłębia z Gwardią Opole, wygrana siatkarzy Chrobrego, e, trening Małego Straceńca na bulwarze. No naprawdę, jeśli macie tylko chęć pooglądać zdjęcia z tego, co działo się w weekend w regionie, no to zapraszamy.
A jeżeli ktoś był na tej imprezie, to może i siebie na zdjęciu znajdzie.
No, dokładnie.
Portal Zagłębia Miedziowego, miedziowe kropka p l polecamy. E, tu też e, oczywiście pojawiają się tematy z tematu dla reportera, ale my czekamy na świeże telefony i świeże sprawy od was, drodzy słuchacze. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście. Jeszcze chwila czasu jest, jeszcze przez najbliższe dziesięć minut dzwonić możecie. Jak tylko pojawi się telefon, to go oczywiście odbieramy, rozmawiamy sobie na antenie na temat, który dla nas macie.
Halo, dzień dobry, witam. Można prosić kwiaty i motyle dla piłkarzy Chrobrego Głogów, którzy wygrali w sobotę?
<laughs> A to, a to tak powinno być cały czas, a nie, że kwiaty i motyle tylko raz, bo im się udało.
No właśnie, chciałem powiedzieć, żeby były codziennie właśnie dla nich.
No, to nie, to tak na zachętę to nawet nie, nie zrobimy na zachętę. Zrobimy tak, że jak sezon wygrają na pierwszym miejscu, skończą, to wtedy zrobimy kwiaty i motyle. Okej? Pasuje? To chyba się nasz słuchacz rozłączył. E, drodzy słuchacze, no nie no, kwiaty i motyle to wiecie, w konkretnym celu, konkretna sprawa, jak już coś naprawdę zostało faktycznie załatwione, a tak, że wygrali mecz, no to powinni wygrywać, no.
Za to mają płacone.
To o, właśnie, to jest ich zawód, to jest ich zawód. No, siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, czekamy na kolejne jakieś informacje od was jeszcze przez chwilę.
Optymiści.
Dzień dobry. Ja w nawiązaniu właśnie do tej audycji, która teraz trwa i do tego, co się działo wczoraj w Osieku.
Mhm.
To jest naprawdę niesamowite, co się tam działo. Ja bym chciał przede wszystkim, no jeżeli to jest możliwe, kwiaty i motyle dla wszystkich organizatorów, no i oczywiście dla pana Piotra Borysa. To, to jest, wie pan, nikt jeszcze w Osieku czegoś takiego nie widział i to było piękne.
Mhm. No dobrze, to,
Halo?
Tak, tak,
to tak, tak, słuchamy,
Halo?
słyszymy pana.
słuchamy, słuchamy.
No właśnie i chciałbym, żeby no, dla organizatorów przede wszystkim, sołtysa pana Borysa, no i wszystkich tych wolontariuszy, którzy tam byli.
Mhm.
To było piękne.
To w takim razie raz jeszcze kwiaty i motyle. Słuchacze, słuchacze zadowoleni, impreza wypaliła, więc dużo, dużo się tam działo w Osieku. Zresztą, tak jak już mówiliśmy, możecie zobaczyć to na portalu miedziowe kropka p l w galerii zdjęć Iwony Mierzwiak. A przez najbliższe jeszcze sześć minut czekamy na wasze telefony. Gdyby ktoś miał tematy, to proszę dzwonić siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście. E, patrzę sobie tutaj akurat teraz, bo ty, Leszek, się bardziej znasz na sporcie.
Ty też się znasz.
Pa- patrzę sobie na tabelę Chrobrego Głogów, w sensie na tabelę pierwszej ligi, gdzie Chrobry Głogów jest na miejscu czwartym.
Mhm. Ale ja wiem, powiem ci szczerze, że ja nie wiem, czy słuchaczowi chodziło o piłkę nożną, bo w, w weekend nie grały, nie grali li, ligi.
A, no właśnie, i ostatnio była chyba przegrana albo remis.
Mo, może, może, może chodziło o siatkarzy, bo siatka, siatkarze wygrali, a piłkarze ręczni przegrali po karnych, także e, takim to siatkarzom chyba były dedykowane te kwiaty i motyle, wychodzi na to.
Możliwe. No to siatkarzom chyba. Tak, no bo jakby tak chodziło o pił- bo jakby tak chodziło o piłkę nożną, no to jeszcze trochę i faktycznie bym musiał zagrać te kwiaty i motyle, bo może przy dobrych wiatrach na pierwszym miejscu
Tak, tak, dokładnie, tak jak mówicie.
Jak obiecałeś, tak zrobisz.
skończą. <laughs> No tak zrobię.
Po, po, powiem wam, że tutaj e, jedną nogą w P K O Ekstraklasie jest Miedź Legnica, tak więc.
O, proszę. A teraz odbierzmy telefon. Dzień dobry, witamy.
E, Chodzi właśnie o piłkarzy siatkarzy Chrobrego Głogów.
No, to już wszystko mamy jasne. Bardzo dziękujemy oczywiście za ten telefon raz jeszcze.
Dokładnie.
I pozdrawiamy.
Ostat, ostatni ich domowy mecz u siebie i wygrany trzy do dwóch. Zresztą wygrali też dość niespodziewanie i sensacyjnie siatkarze Cuprum Lubin, którzy gdzieś tam w tych dolnych rejonach tabeli cały czas są, a tymczasem przyjechał lider i co? I musiał się obejść smakiem. Nie komplet, a jedynie z jednym punktem wyjechał, a dwa zapisało na swoim koncie Cuprum Lubin, wygrywając trzy dwa z Zaksą.
Mhm.
No to tak cały czas jeszcze wracamy do weekendu, a w oczekiwaniu na nowe tematy od was, drodzy słuchacze. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Biorąc pod uwagę, że tych telefonów dzisiaj było kilka, my też sobie troszkę pogadaliśmy, to temat dla reportera upływa bardzo szybko i zostało już wam tylko pięć minut.
Tak. Tak jest. Te ostatnie pięć minut. A tak jeszcze tylko się ciebie spytam, bo ty tak więcej się właśnie na tym sporcie znasz. <laughs> Ta Miedź Legnica, która jest na pierwszym miejscu, powiedz mi, to ona bezpośrednio dostanie się, jeśli na pierwszym miejscu skończy, no to dostanie się, bo pięćdziesiąt siedem punktów ma, Widzew ma czterdzieści trzy, to raczej wątpię, żeby było tutaj inaczej.
Tak, tak. Mhm.
No, więc
To co, dzwonicie czy nie dzwonicie?
dzwońcie. siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, drodzy słuchacze.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę mówić, opowiadać.
E, takiej nietypowej sprawie. Mieszkam na ulicy Folwarcznej i codziennie tutaj przychodzi taki młody jelonek, takie piękne poroże ma.
Mhm. Taki Daniel piękny.
Szkoda tego zwierzaka. Ja nie wiem, czy go ktoś dokarmia, czy co, bo on codziennie tu jest między czwartą a piątą rano.
A czasem nawet i po ósmej, dziewiątej się zdarzy, bo można go nawet pogłaskać przy dobrych wiatrach.
No, on się w ogóle ludzi nie boi.
No w ogóle, kompletnie. Z Górkowa przybiegł.
O, aż stamtąd?
Skąd wiesz?
No powiem, bo tam były wypuszczane zwierzaki prawdopodobnie i sobie przybiegł, bo mu tak tutaj pasuje.
A.
E, bardzo często szkołę przyrodniczą odwiedza.
Ale on tutaj się pląta między jedynką a dwójką, tu chodzi.
Mhm. Tak, to akurat prawda. Też często widziany jest na tym parku, w tym parczku, który jest właśnie na osiedlu Piastów.
Ktoś go jeszcze jakoś nazwał?
No właśnie nie, trzeba mu jakąś nazwę wymyśleć. To jest Daniel, samiec Daniela, więc może jakimś, może dajmy mu Daniel na imię po prostu. <laughs> Ale dziękujemy za ten telefon. Być może
Dziękuję bardzo, życzę miłego dnia.
Również do usłyszenia.
wzajemnie. Być może służby zainteresują się bardziej tym Danielem, bo faktycznie on tak coraz bardziej do ludzi podchodzi, chętniej.
No, bo zabieramy dzikie tereny i je urbanizujemy, no to zwierzęta przychodzą do miasta.
Kto by pomyślał, że z Górkowa ucieknie na Piastów?
Najbliżej.
No tak. <laughs>
Motocross był.
Mógł też, mógł też do Szczyglic.
A mógł też do Szczyglic, mógł też dalej gdzieś tam w
No.
Za głośno było w weekend.
pola, w lasy. A to też prawda, że głośno było w weekend, może mu przeszkadzało trochę. E, siedem dwa sześć sto czternaście sto czternaście, jeszcze przez najbliższe trzy minuty czekamy na wasze telefony do dziewiątej czterdzieści pięć. Czas leci dzisiaj bardzo szybko w tym temacie dla reportera. A to też wasza zasługa, drodzy słuchacze, no bo przecież y, dzwonicie do nas i informujecie nas o tym, co tam ciekawego w regionie, jakie tematy jeszcze będziecie mieli. Być może ktoś jeszcze do nas zadzwoni.
Chodzi mi o filary, które są y, tam koło zamku, te na dole, co pociąg jeździ.
Mhm.
Mhm.
Fajnie by to wyglądało, jakby w naszym mieście one były podświetlone, że wjeżdżając do Głogowa, tu od strony Serbów, by ładnie było widać ratusz i te filary podświetlone, gdzie pociąg sobie jeździ.
Tak, ja się tutaj z panem w stu procentach zgodzę. One by w ogóle pięknie wyglądały, jakby jeszcze je wyremontowali.
Chodzi o... Tak.
No, no fajnie by to wygląd- razem wyglądało, razem z bulwarem i tak dalej, by to ładnie wyglądało.
Może są takie plany,
Warto by było może zapytać, nie? To oświetlenie LEDowe nie jest takie drogie.
a może się uda, nie? To, to dobry pomysł ma tutaj nasz, nasz słuchacz.
Najpierw, najpierw myślę, że trzeba to wyremontować, a potem zainwestować w iluminację.
Wiesz co, jak od środka, środka by podświetlili, to nocą by i tak nie było widać, czy to wyremontowane jest.
No ale w planach jest generalnie zrobienie i ulicy, ta, która jest od dłuższego czasu zamknięta przy zamku i no, ale też tu trzeba, że tak powiem, terminowo zgrać i finansowo y, możliwości miasta, jeśli chodzi o ulicę, no i kolei, jeśli chodzi o remont trakcji i, i linii kolejowej, tak więc troszkę na to jeszcze poczekamy.
Mhm. Miejmy, tak, a miejmy nadzieję, że w, w najbliższym czasie coś tam się ruszy i może faktycznie też będzie e, jakiś plan doświetlenia tego miejsca, bo faktycznie wjeżdżając od strony Od strony Serbów, może tak powiem, bo to najbliżej, najbliższa miejscowość do, do Głogowa, no to wyglądałoby to prześlicznie faktycznie z całym mostem, z, z bulwarami, z, z kolegiatą zresztą też.
Mhm. Tak. Na dziś kończymy temat dla reportera.
Tak, dziewiąta czterdzieści pięć. Bardzo dziękuję wam wszystkim za obecność.
Zapraszamy na jutro.
Jutro dziewiąta piętnaście.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. siedemset dwadzieścia sześć sto czternaście sto czternaście. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.